Fatalne informacje właśnie obiegły media. piątego października wraca obowiązkowa kwarantanna dla wszystkich Polaków. Wielu do końca miało nadzieję, że to obostrzenie już się nie pojawi. Najnowsze informacje wywołały spore poruszenie w opinii publicznej, która nie kryje zaskoczenia po ponownym wprowadzeniu kwarantanny. Niestety, epidemia koronawirusa nie daje za wygraną, dlatego panujące zasady, w każdym kraju, na bieżąco są zmieniane, łagodzone lub zaostrzane. Wraca kwarantanna dla Polaków. Fatalne informacje dotarły do mediów. Serwis Wprost donosi, że od trzeciego października podróżni z Polski i Turcji, przekraczając granicę z Wielką Brytanią, będą musieli poddać się czternastodniowej kwarantannie. Wszystko przez nagły wzrost zakażeń w tych miejscach. Niestety, to nie jedyny kraj. Niewiele trzeba było czekać, by tą samą ścieżką podążyła Finlandia. Z doniesień Wprost wynika, że fiński rząd podjął ostateczną decyzję o przywróceniu kontroli granicznych dla osób przybywających z Polski, Litwy i San Marino. Podróżującym zaleca się czternastodniową kwarantannę, którą można skrócić tylko poddając się testom na koronawirusa. Obostrzenie znów obowiązywać będzie od piątego października i dostosować będą musieli się do niego wszyscy przekraczający granicę z Finlandią. dwa. trzy. Ponadto, z krajów strefy Schengen jedynie Łotwa i Liechtenstein pozostają na zielonej liście, co oznacza, że stamtąd mogą przyjeżdżać do Finlandii bez ograniczeń. Podobne szczęście dotyczy również pracowników ze Szwecji oraz Estonii, którzy mogą przybywać bez kwarantanny. Fiński rząd zaznaczył, że różnice w sytuacji epidemicznej między Finlandią a resztą Europy oraz eskalacja pandemii wymagają utrzymania kontroli granicznych do czasu wprowadzenia zastępczych procedur. Źródło: Wprost.